Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Zobaczcie, coś pogoda zaczyna się psuć, słoneczka brak, wieje dość konkretnie. Nawet te drzewka sobie położyłam, bo mówię, kurczę, jeszcze się przewrócą i się połamią, więc specjalnie ja sama je położyłam. No i co? Widzieliście w poprzednim vlogu, że właśnie tak to poukładałam. Czy zmieniłam coś? To zobaczycie za chwilę, ale właśnie biorę się za sadzenie. No i w tym vlogu chyba już będzie efekt końcowy, miejmy nadzieję, bo jakoś tak opornie nam to wszystko idzie. Opornie, nieopornie. Wielu z Was pisze, że właśnie bardzo szybko nam to idzie. Ale wiecie, my jesteśmy w gorącej wodzie kąpani, chcielibyśmy już wszystko mieć zrobione, żeby po prostu, o, 4 literki tu właśnie posadzić i sobie odpoczywać, w weekendy siedzieć, spotykać się ze znajomymi i mieć już tu, wiecie, piękny, ogarnięty ogródek. No ale życie jest życiem, nam to troszkę teraz tak to tempo się zwolniło, no bo wiadomo, że mamy te nasze dwie małe iskierki. No i jak jest piękna pogoda w weekend, no to wiadomo, że trzeba im jakieś atrakcje zapewnić, więc wtedy wybieramy się tu na lody, tu gdzieś, na spacer, na tamto, na siamto. No i wtedy nie ma czasu na tą pracę. No bo myślę tak to, wiecie, jakbyśmy się z Mateuszem zmobilizowali, to jeden weekend i byśmy już te rabaty ogarnęli. No ale przy naszych małych iskierkach, no to jest naprawdę <clears throat> wyczyn, żeby nawet godzinę tu popracować wspólnie. To tylko wtedy, jak Miłoszek ma drzemkę, bo inaczej no to jest taki mały rozbójnik, że nie ma szans. Wszystko przestawia, wszystko bierze. Trzeba patrzeć, choć teraz troszkę się sytuacja zmieni, no bo mamy też bramę od wczoraj. No i to trochę też ułatwia sprawę, bo nawet kiedy Miłoszek jest z nami tu na dworze, no to nie trzeba ciągle patrzeć, jeju, czy on nie wyszedł tam na drogę, no bo już wiemy, że jest brama, furtka, furtkę mamy. Furtka jest to tam zamknięte i już nam, że tak powiem, mały uciekinier nie ucieknie. No i to jest na plus, więc myślę, że będzie coraz lepiej i mam nadzieję, że niebawem <laughs> naprawdę już skończymy z tymi rabatami, bo to już teraz naprawdę się ciągnie, jak nie wiem. Dobra, ja nie gadam, tylko biorę się za robotę, bo właśnie tu wszyscy powiedzą, ta gada, gada, zamiast robić, jakby robiła, to by było zrobione, a ta ciągle pieprzy do tej kamery, <laughs> no to zmykam robić.
Dzień dobry w sobotni, na szczęście słoneczny poranek. No w sumie już późny poranek.
Ja kleję twoją niespodzianeczkę.
Co ty robisz?
Ja kleję tutaj różowego kotka.
Hania klei różowego kotka. Mama kończy, ostatnia roślinka.
Kończy ostatnia roślinka i będzie gotowe, znaczy gotowe. I można sypać kamienie. <laughs> Kolejny etap.
Jeżeli chodzi o sypanie kamyczków, to tata z mamą mają niespodziankę dla Hani. To później zobaczcie, bo Hania pomoże tacie sypać. No a jeszcze rano tu wyplewiłem troszkę chwaścików z tej strony, bo ich sporo, całe wiaderko mi się nazbierało. No i będę rozkładał tu agrowłókninę, tu przybijał, no i będziemy wiać. Jeszcze tam nam zostaną, tu jest z tamtej strony.
I już powoli zmierzamy.
No.
Takim bardzo mozolnym kroczkiem.
Nie, przesadzasz.
Nie? Jest dobrze?
Aha, wiesz co mi się w ogóle przypomniało, że co ja mam jeszcze na uchu od rana?
<laughs> Kolczyk jest taki jolero.
Pierścionek, kolczyk od Hani. Bo rano byłem przystrojony.
<laughs>
Udekorowany byłem, widzicie.
O.
No nie pogadasz.
Kolczyk w uchu to jest to. <laughs> Dobra.
O, a tu jest hrabia.
Bez jednego kropla. <laughs> Dobra, dobra, dobra.
Przyszedł na kontrolę.
Panie. Bo ty masz jedno w głowie. Rozrzucić wszystko.
No jak widzicie, jest furtka, kosteczka, już jest elegancko.
Mam kredę. Widzicie? Mam kredę.
No i Hania. Hania, masz kredę? No to koloruj sobie.
I rower.
Tu jest kierowca. Także widzicie, Miłoszek sobie jeździ. Fajnie, zostały dwie ostatnie roślinki, będzie można sypać kamyczki. A co tu robi arbuz?
Aha.
Przed chwilą go nie było.
Hania czy Miłosz?
Nie wiem. No, zaraz go będziemy jedli. A ja plewię tam od strony ogrodu roślinki. Już jedno wiaderko w sumie wyplewiłem, bo tu było sporo chwaścików. Rozłożę agrowłókninę. No i będziemy sypać.
Ale nie, jak myślisz, nie wystarczy, nie? Tyle, ile mamy.
Nie, coś ty.
Coś to tu na to chyba wyjdzie, nie?
Ile mamy? 20 worków.
No to tu chyba, żeby starczyło. Na tą jedną rabatę.
Policzę, ile jest.
No policz, ale wiecie co wam powiem?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14,
Że już dzisiaj naprawdę jest mi ciężko, bo już mam zakwasy po wczorajszym dniu, teraz to już wyszło. Tu jakby na klatę piersiową mi to działało, ty, to jest dobre, dobre ćwiczenie. <laughs>
5.
Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? Miłoszek odkąd dostał tą taczkę, to próbował do niej wejść i wreszcie się udało.
Dzisiaj się udało.
Och, teraz jest misja.
Masz, próbuj.
Czy drugi raz się uda?
Patrzcie. <laughs>
Oho. Oho, brawo.
Dobra, ci pomogę, chodź.
Ale przedtem zrobił to sam w sumie, Mati.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
O.
I... No, tu się zahaczyła nóżka.
Ach, no ona jest trochę za mała do ciebie, Miłoszek. <laughs> I zadowolony. No i co? I to już... Aha, i tata teraz ma ciągnąć, czy nie? <laughs> Tak się cieszysz, tak się cieszysz.
Dalej. Idziemy dalej, mysza. Tutaj teraz bije Hania. No, wsadzaj. No. Proszę. Ekstra.
Super.
Mocno.
Brawo. Miłoszek też chce pomóc. O, <laughs> mamie kamerę. Chce zbić. Rozbójniczek.
No, ekstra.
Brawo.
Brawo.
Po swój mniejszy pójdę młotek.
Dobrze. Ała. To tak nie działa, Miłosz, wiesz? Chyba nie wiesz. Dobra, Zrobione.
Nie, nie, nie.
Przynajmniej pewien etap agrowłókniny. Patrzcie. Tu już jest przybita. Fajnie. Tu też, tu też, tu też. Tu też, tu też, tu też. Tu jest moja pomocnica. Dzień dobry. Tu też, tu też, tu też. No i tu dałem jeszcze ekoborda. Bo stwierdziliśmy, że tu będą kamyczki, ale tu szkoda wysypywać kamyczków, bo i tak tu nikt nie będzie zaglądał, więc będzie takie odgrodzenie od kamyczków. No i co jeszcze chciałem powiedzieć?
I ja koloruję kostkę.
No, Hanuśka koloruje kostkę. No a teraz nam zostało do posprzątania. Dobra, muszę iść po miotłę, a przy okazji prezent dla Hanuśki. A też mi pomoże, na pewno się ucieszy, zobaczycie. Tu mam schowane za kocykiem. Ostatnio była promka w Lidlu. 1 plus 1 i za te wszystkie narzędzia dałem 5 dyszek. Muszę to Hanuśce dozować, ale dzisiaj dostanie miotłę, no i później jak będziemy sypać kamyczki, dostanie grabki. Czekajcie. Myślicie, ucieszy się? Myślę, że tak. Haniu! Pomożesz mi zamiatać? A ja mam coś dla ciebie. Żebyś mi mogła pomagać. Patrz, dla ciebie.
Dziękuję.
Fajna?
Tak.
Specjalnie dla Hani miotełka. Ty no, <laughs> jedną ręką jak to tak? To dwoma się zamiata, patrz jak fajnie. Trzymaj.
To, A muszę umyć ręce.
Co? No to umyj i pozamiatamy.
Mamo, ja mam nową siatkę.
Co?
Ja mam nową siatkę.
Ja cię kręcę, ale fajna, będziesz sprzątać?
Tak.
Super.
Miłoszku, też dostajesz siatkę, tylko musisz dostać na Dzień Dziecka.
Ja mam Dzień Dziecka, będziesz mi gadać.
Jezu, jak on wygląda.
Cały dzień.
Cały dzień będzie sprzątać, proszę.
Teraz przejdę z tej strony. <laughs> Zadowolona. Super.
Tato, przesuniesz tą kostkę.
Co? Tak.
Śmiotkę pucuja, śmiotka pucuja. Wow!
Co?
Tato, czy to poczyściłeś?
No. No nie wyczyściłem, to możesz wyczyścić.
Ale teraz tu nie ma piasku.
To tu jest. Tu trzeba sprzątać bardziej. Patrz. Ile tu jest piachu. Zobacz, tu. Tutaj, widzisz? No to dawaj.
Tego?
Nie, no z ziemi. Pucuję, pucuję.
Pucuję. Zobaczyć, czy jeszcze
Praca dalej wre. To jest zimno? A przestuń. Patrzcie. Zabraliśmy się za rozłożenie tuj. Byłem po miarę, żeby...
Chyba są trochę za szeroko jeszcze, no.
Że co? Za szeroko? Za dużo luki?
No, to one rosną, wiadomo. A tu też chodzi o to, że nie mają tak do końca spełniać tego roli żywopłotu, tylko być ozdobną funkcją, nie?
Ale tu są tak ciaśniej.
No bo te 10 jest, to warto je rozłożyć, nie?
Te trzy. No mi się wydaje, że to 10 wystarczy chyba.
No, wystarczy, wystarczy. Tylko jeszcze widzisz, bo w niektórych miejscach są gęściej rozłożone, bo to na oko, zaraz zmierzę.
To mierz?
Oho.
To ty mierz, a tu przyszła gwiazda.
pingana.
No.
A po pracy należy się odpoczynek i właśnie wybraliśmy się na spacer. Znajoma miejscówka, ale dziś w innym towarzystwie, bo dzisiaj w takim szerszym gronie, <laughs> można by było powiedzieć, ze znajomymi się spotykamy.
Panetki tutaj widzicie, widzą.
No, Haneczka, to pokażemy, pokaż tato, jak ja oczywiście Hania nas nakręciła na paletki.
A ona będzie grała z tatą, no zobaczymy, jak nam pójdzie.
<laughs>
Musimy znaleźć miejsce, gdzie jest mało wiatru, bo ta piłeczka...
A dzisiaj bardzo wieje, to może być problem, no.
No, bo ta piłeczka jest taka, że najmniejszy podmuch ją zwieje.
No.
A tu siedzi hrabia Monte Cristo.
No, jakiś taki, bo spał sobie i teraz jest taki jeszcze taki zaspan.
Ale poczesany, fajny dżentelmen.
Mama dzisiaj go poczesała, jest pięknie. No, dobra, to...
I dzisiaj go mama robiła go lakierem specjalnym.
No. <laughs> Tak, żeby mu się włosy trzymały.
Cześć, wróciliśmy z tego spaceru, o którym opowiadała Paulina, i w sumie śmieszna sytuacja, bo ze znajomymi sobie usiedliśmy, żeby zjeść sobie pizzę, jakieś tam frytki itp. Itd. No i pani nam powiedziała, że pizza to tak, no, postara się w 30 minut, żeby była, nie? No i my tak się zastanawiamy, czy w ogóle brać tą pizzę, czy wychodzić. Zaryzykowaliśmy, nie? Zamówiliśmy sobie pizzę i bułeczki serowe. Tam inni, tam znajomi też sobie coś innego zamówili. W tym też tam jeszcze jedna pizza była. No ale wszystko poprzychodziło. Wszystko zjedliśmy. Bułeczki zjedliśmy. A pizza przyszła po 40 minutach. No ale normalnie byśmy sobie ją zjedli, ale w międzyczasie jeszcze Miłosza już złapało.
No, bo to już była godzina.
Był nieznośny. Hania już była zmęczona i chciała iść do domu. No i w sumie wybraliśmy się na pizzę.
Jutro obiad.
I mamy pizzę ze sobą.
Jeden kawałek? W końcu Hania chyba się skusiła na niego.
Jeden kawałek zjadła Hania i po prostu chciała iść do domu, poszliśmy, nawet nie było szans. Także no widzicie, ale zamówiliśmy sobie też takie bułeczki serowe jako przystawkę.
Są tu jeszcze chyba, nie?
No dwie takie.
Dwa.
I powiem wam, że ich było 8 sztuk, no i pojedliśmy sobie nawet tymi bułeczkami.
No bo one z takiego ciasta z pizzy były drożdżowego i tak dość zapychały, nie?
Tak.
Że tak powiem.
No generalnie akurat pierwszy raz tam byliśmy w tym lokalu i w sumie znajomi zamówili porcję dla dzieci, nuggetsy, frytki i suróweczki. No i to nie była porcja dla dzieci.
<laughs> No.
<laughs> Jestem, to jakie dzieci tu przychodzą, nie? O co chodzi w ogóle? Ja bym sobie tym pojadł, a wiecie ile ważę i jaki duży jestem. Także czasem tak w sumie jest, że z czapy się wejdzie do lokalu i wiecie, z zewnątrz go mijacie miliard razy i byście w sumie nie weszli, nie odwiedzili go, ale później jest tak, że z czapy wejdziecie i się okazuje, że jest spokojnie, jest bardzo fajnie i będziecie wracać.
No.
No i my tak dzisiaj mieliśmy. A jutro mamy obiad, z czego najbardziej się cieszy też Paulinka. No bo wiecie, jak to jest przy niedzieli, przy sobocie, przy niedzieli, po całym tygodniu kobieta by sobie chciała najlepiej odpocząć. No i bardzo dobrze, jutro jest odpoczynek, będziemy mieli w ogrodzie.
I jutro odpoczynek.
<laughs> No.
<laughs> Właśnie. Co tam widzisz? Co pękło?
Zobaczcie, reszta prezentów rozdysponowana. Mała ogrodniczka, pokaż co jeszcze dostałaś.
Pokażę. Do ugrabienia liści, to też do ziemi.
I?
I śniadka do domu i na zewnątrz.
No, dobra, chodź ci pokażę, jak się używa łopaty. Ogrodniczka.
Malutka!
Mhm. Patrz.
Średnie ogród.
Patrz, mysza, patrz, daj. Bierzesz łopatę, nie? Puść, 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 myszka na chwilę. I musisz ją dobić nogą. O. I teraz widzisz, kopiesz, spróbuj.
Dobrze.
No i teraz. O. No i super.
O, już wszystko jest. Widziałaś? Podobają ci się te sprzęty?
I mam grabki do liści.
No widziałam właśnie, że wszystko super. To ty będziesz taka moja pomocnica ogródkowa, nasza w sumie. Taty i mamy. O, dobrze ci idzie, bo ta ziemia tu na pewno jest twarda.
No. Nie wiem, czy widać. Gadżet od córki dostałem. Nawet mi w sumie pasuje ten wisior do żółtej koszulki. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ale czekajcie, pokażę wam, jak praca wre. Zobaczcie, dzisiaj tu. No i on mi się podoba. Pasuje mi chyba.
Praca wraz, zobaczcie, jak dobrze nam poszło. Już 5 tuj zasadzonych.
5 tu zasadzonych to...
Ale to jednak jest zasługa tego, że Mati wczoraj już zrobił dziury, wykopał, zanim położyliśmy tą agrowłókninę. I dzisiaj tylko... Miłosz! <laughs> I dzisiaj tylko robimy dziury, wsadzamy i zakopujemy. Jest łatwiej.
No patrzcie.
No.
To jest już dziura wykopana.
No. Mhm.
I w to po prostu wsadzamy tu i to już 5 poszło bardzo szybko. One są tu bardziej od strony chodnika, żeby było więcej miejsca przy płocie, żeby tam można było dojść, czy przyciąć, czy że po prostu można było później przyciąć ze strony sąsiada.
Chodnika naszego, znaczy krawężnika. No.
Tu kierownik właśnie sprawdza, co się pojawiło. No, tujka. I co? Teraz już tam nie wejdziesz, bo się boisz. No.
Są takie jak ty, Miłoszek, troszkę większe.
Troszkę większy od ciebie, no.
No.
Mam teraz brązową wodę.
Ale wieje.
Och.
Zobaczcie, pierwsze testy stołu.
<laughs> Już się pojawiły pewne wątpliwości.
Ale
Widzicie, co jest grane, nie?
słońce świeci nad nami.
Środek dnia i słońce tu tak nam dość konkretnie daje.
I wszyscy uciekli do cienia.
No właśnie, jesteśmy w ci.
Poza ojcem. I oczywiście na obiad dzisiaj pizza z wczoraj.
A ojciec też usiądzie do cienia.
Już się nie zmieści tata chyba, wiesz? Tata już musi na słońcu, trudno.
No. No smacznego. Myślimy, żeby tu może jednak jakiś parasol.
No, chyba trzeba.
Nie za duży. No ale zobaczymy. To akurat bez pośpiechu, bo w razie czego cień, żeby się schować, mamy tam.
No właśnie. Proszę.
Zaliczyliśmy przed chwilą pierwszy wodny plac zabaw w tym roku.
<laughs> Hania zadowolona i nawet Miłosz się załapał.
Ale to był szybki szpil, bo zaraz obok były lodziki, no jak widzicie. Lodzik, ale tak jak mówi
Zdziwiony, bo ja też
Paulina, Miłosz nawet się załapał.
No.
A jeżeli chodzi o lody, no to co?
Jaki był zadowolony.
Klasyka. U mnie jaki smak? Jak myślicie? 3, 2, 1, pistacja, no jaki?
2. U mnie jest truskawka, a ty masz śmietankę, no.
Ja mam śmietankę.
A dziadek Antek nie chciał.
<laughs>
Ja zjadłem, prawda, teraz z lodówki takiego czekoladowy.
Z lodówki?
Nie chcę.